Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Seweryn i dzisiaj chciałbym zrobić odcinek o tak naprawdę pierwszym odcinku drugiego sezonu Solo Leveling, bo jest super, naprawdę wyszedł super ten odcinek i jest dla mnie praktycznie idealny. A stwierdziłem właśnie, że go zrobię, bo dużo osób ocenia go nawet 10 na 10, więc chciałbym powiedzieć, o czym mniej więcej był, co mi się w nim podobało, co mi się w nim nie podobało, chociaż raczej nie ma rzeczy, która mi się w nim nie podobała. Chyba nie ma dosłownie ani jednej rzeczy, która by mi się w nim nie podobała. Od razu mówię to też pod względem tego, że ja przeczytałem całą manhwę, więc manhwę znowu dalej nie wiem, jak się to mówi. Więc mogę po prostu powiedzieć, jak ja to pamiętam, nie? Jak to dawno, dawno, dawno temu naprawdę obejrzałem, bo ja to, jak skończył się pierwszy sezon anime, no to ja od razu zająłem się czytaniem manhwy, nie? I dla mnie to było super, naprawdę wciągające, więc zobaczycie, czy sprostało to moim oczekiwaniom. No dobra. Ogólnie warto zaznaczyć, że na początku było takie przypomnienie wydarzeń z pierwszego sezonu, co jest według mnie spoko rzeczą, bo dużo osób po prostu nie pamięta, tak? No bo na przykład, nie wiem, załóżmy ja sobie oglądam jakiś serial na Netflixie i nie wiem, jest za 2 lata dopiero, na przykład dalsza część, tak na przykład jest Alice in Borderland, był pierwszy sezon, to <laughs> ja od razu tam oglądałem pierwszy, później żeby z siostrą obejrzeć drugi, musiałem znowu obejrzeć pierwszy, teraz podobno ma być trzeci, więc znowu trzeba będzie obejrzeć, żeby coś pamiętać, mniej więcej, więc takie coś, nie? Dlatego spoko, że to jest. Jest opening, o którym zrobię osobny odcinek, bo ja ogólnie raczej openingów nie oglądam. W sensie ja wychodzę z takiego założenia, że w nich często można znaleźć jakiś spoiler, a ja jestem dosyć szczegółowy i dosyć analizuję. No niby to nie jest nic złego, ale ja raczej openingów nie oglądam, dlatego zrobię o nim osobny odcinek, gdzie po prostu go obejrzę. Więc o nim się za dużo nie wypowiem, ale tak jak mi przemknął, to całkiem spoko. Ogólnie fajne jest przedstawienie Sunga pójścia do szkoły, tej swojej siostry Jinach. No tam wiadomo, że Sung jest teraz taki no hot, ogólnie nie, wszystkie laski patrzą się na niego z otwartą buzią, wszystkie są takie zawstydzone, fajny chłopaczek, nie? Taka fajna zmiana, nie? Bo podejrzewam, że jakby przyszedł 2 miesiące wcześniej, to by to inaczej wyglądało, więc całkiem spoko. Całkiem spoko. Ogólnie też tutaj można zauważyć już na tym etapie, że grafika no, jest bardzo podobna, ale jest nawet trochę lepsza niż w pierwszym sezonie, a to jest bardzo ważne, bo Solo Leveling jakby ma fajną historię, plus jeszcze zajebistą grafikę, coś takiego jak dla mnie Demon Slayer, nie? Więc to jest naprawdę duży plus tego anime, że po prostu oglądasz go, to anime i patrzysz się na nie z zaciekawieniem, z zachwyceniem, nie tak jak na pierwsze odcinki Blue Locka, bo to była tragedia. Chociaż anime spoko, w sensie sama fabuła też przeczytałem. <laughs> Na razie jestem na bieżąco z mangą.
No i dobra, no tam Sung tam się coś tam dowiedział, poszedł do tej koleżanki Jinach, tak? Nie pamiętam już, jak ona się nazywała, poszedł do niej, no i wziął ją na rajd, żeby jej pokazać, wiecie, że to tam nie jest takie fajne, że nie ma co starać się być łowcą, szczególnie jak masz rangę E. Bo jak masz rangę E, to jesteś troszkę silniejszy niż normalny człowiek, a podejrzewam, że pewnie wytrenowany człowiek mógłby cię pokonać, więc to coś takiego. No i ogólnie tam też widzimy przybycie Hwanga Dongsuka, tak, chyba on tak się nazywa. Jeżeli nie, to sorry. Ale no widzimy jego przybycie. Też fajnie jest animowany, daje vibe tak jak w manhwie tego takiego chujka, nie? Tego takiego trochę ciecia, który wyżej stra niż dupę ma tak naprawdę. I mogę się z tym zgodzić. Bardzo fajnie to wygląda, fajnie to zrobili. Ogólnie <laughs> teraz widzimy Kim Chula później, tego łowcę rangi A, który jest tankiem. I on także jest takim chujem, nie? Może nie aż takim jak Hwang Dong-suk, chociaż no wiadomo, Sung mu zabił brata, nie? Ale no Kim Chul jest ogólnie takim chujkiem, lekceważy tych słabszych rangą. Wiecie, no trochę też się nie mam mu w teorii co dziwić, no bo to jest loch rangi C, a tam idą łowcy rangi E, którzy zostaną zabici przez, nie wiem, randomowego być może królika z lasu, nie? Więc to tam się też nie ma co dziwić, chociaż no ogólnie no <laughs> widać, że jest takim niezłym chujkiem. Co? No wchodzą do tej bramy, brama staje się czerwoną bramą, czyli po prostu jakby wszyscy weszli i ona zmienia swój poziom trudności, tak? I nie da się z niej wyjść, ani się do niej wejść, więc posiłki nie dotrą. Dowiadujemy się, że tam jeden dzień trwa, tam jedna godzina na zewnątrz trwa tyle, co tam dzień, więc trochę im to tam może zlecieć. Ogólnie są wszyscy zaatakowani przez elfy. Sung ratuje tą koleżankę swojej siostry. Tam jeden typ umiera, tam zostało dwóch najsłabszych zaatakowanych, nie? 2 miesiące temu to byłby Sung i ta jego koleżanka, ta koleżanka jego siostry, więc no dobrze, że się wzmocnił, tak? No i tam też widzimy tą Park Hee-jin, która zauważa tą healerkę rangi B, czy healerkę, to jest taki support chyba, tak? Po prostu chyba nie jest healerka. Zauważa właśnie siłę Sunga, że Kim Chul nie zauważył w ogóle tych strzał, którymi zostali zaatakowani przez lodowe elfy, mroźne elfy, a jakby Sung to zauważył, obronił i to w sumie mu nie sprawiało większych problemów, tak? Nawet ją złapał w rękę, cała ręka mu się zamroziła, nic mu się nie stało, więc ona tam później do niego mówi, że właśnie jest pewnie rangi, że nie jest rangi E i do siebie mówi, że jest pewnie rangi A albo nawet wyżej, więc no tak naprawdę ma rację, nie? <laughs> Kim Chul mówi, że mają się podzielić na dwa oddziały, z czego odpycha jednego typa, bo powiedział, że tylko typy rangi B i wyżej mogą brać udział, więc to trochę zmniejsza swój oddział. No a tam Sung przewodzi reszcie, ta jeszcze ta Park Hee-jin, ten support rangi B poszedł do Sunga, no bo wie, że Sung jest silniejszy. No i co, no ogólnie jakie jest moje zdanie w ogóle w tym temacie, że jakby no zostało to podzielone na dwa oddziały? W pewnym sensie jest to straszne naprawdę, bo to jest skazanie tych słabszych łowców na śmierć.
Ale z drugiej strony Kim Chul jest takim dowódcą, więc musi zmaksymalizować jakby szansę na wygraną. No to z jednej strony maksymalizuje szansę na wygraną, wywalając tak zwane śmiecie dla niego, ale z drugiej strony pozwala Park Hee-jin, która jest supporterką rangi B, sobie pójść. Jakby nie rozumiem, nie? <laughs> Trochę tutaj jakby no nie wiem, nie chciałem powiedzieć, że mem z dwoma Spider-Manami, no ale w sumie to nie to. Ale no w każdym razie no trochę dziwne. Ogólnie oddział jakby Sunga sobie fajnie radzi, tam wiecie, on im wyciąga ciepłe ciuchy, zabija tam później niedźwiedzie takie lodowe, czy tam mroźne. Mają w ogóle obóz, no ciepło, ognisko, jedzenie, wszystko super. Sung później idzie wybić w ogóle resztę tych niedźwiedzi, przyzywa pierwszy raz swoją armię, tak? I tam no ogólnie armia jest silniejsza od tych niedźwiedzi, zresztą oni się tam, ci jego rycerze mogą regenerować, Igris walczy z tym bossem niedźwiedzi. Ogólnie bardzo fajnie zanimowane, mimo że to jest jakaś totalnie poboczna walka. To jest to super zanimowane, bo dosłownie 10 na 10 jest ten odcinek. A ten oddział Kim Chula no sobie nie radzi, w sensie tam trafiają na niedźwiedzie, Kim Chul, po Kim Chulu widać, że jest silny, no one-shotuje te niedźwiedzie, tak? No wiadomo, że to jest poziom Sunga, który one-shotuje gołymi pięściami te, bez większych problemów te niedźwiedzie, no ale jednak daje sobie radę, wydaje się być całkiem dobrze poinformowany, przygotowany, całkiem taki, no można powiedzieć, no całkiem porządnym łowcą się wydaje być, tak? Tam też pojawia się w międzyczasie ten Baek Ho, tak, ten przywódca tej gildii Białego Tygrysa, no i mówi, że wszystko zależy od Kim Chula, tam ten ziomek, który sprawdza mu tych łowców, mówi, że tam jest Sung, który może przeszedł ponowne przebudzenie, no wszystko spoko, nie? Ale no to w sumie tyle w temacie. I co? No i w sumie to tyle. No Sung wybija wszystkie... Kończymy w sumie odcinek na tym. To zmienię trochę to, co chciałem powiedzieć. Kończymy odcinek na tym, że Sung wybija wszystkie pozostałe niedźwiedzie. I w sumie to tyle. No wybija wszystkie pozostałe niedźwiedzie. Odcinek się kończy, czekamy na resztę. No a jeszcze tam w międzyczasie w sumie widzimy, że na oddział Kim Chula został tam troszkę rozbity, tak? Więc no, co? No mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. A nie, jeszcze muszę jedno dodać. Ogólnie to tak, co mi się podobało, bo miałem na koniec dodać. Grafika zajebista, dosłownie tego oczekiwałem od Solo Leveling, naprawdę. Tego oczekiwałem też od Blue Locka, ale to inna kwestia. Zajebista grafika. Dźwięki, muzyka, wszystko fajne. Ogólnie troszkę wiadomo, że anime pędzi, no bo w manhwie w sumie też pędzą, więc tutaj ten argument ludzi bym ogólnie odrzucił, tak Wychodząc trochę na bok, no bo nie oszukujmy się, no jak w manhwie pędzą, no to czemu w anime mają nie pędzić? Teraz jest etap, w którym Sung zyskuje najwięcej siły w najszybszym czasie, więc no nie ma co narzekać, teraz troszkę to będzie tak wyglądać, że będzie to minimalnie przyspieszone. No co, no nie wiem, mi się odcineczek bardzo podobał, szczerze oceniam go 9 na 10 na 10, w sensie może 9,5 na 10, bo tam mogliby Kim Chula trochę jako takiego minimalnie większego chujka przedstawić, bo ja mam takie wrażenie, że on mi w manhwie się zapamiętał jak taki totalny chujek, taki naprawdę taki śmietnik. Tutaj troszkę milszy się wydaje być, ale 9, 10 na 10 myślę, że śmiało, bo ten Kim Chul to Kim Chul, nie? No i co? To chyba tyle, nie? Omówiłem, co się działo, odcineczek super, wszystko mi się podobało, nie mam zarzuceń względem manhwy. Nie wiem, wszystko wydaje się być takie, jak zapamiętałem, naprawdę super sprawa. No i co? Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, lajka i do następnego. Siemano.